Dzień dobry, kochani. W związku z tym, że mamy sezon zaćmień, ale w ogóle mamy strasznie taki no niefajny rok, umówmy się. Od momentu po prostu wybuchu pandemii i koronawirusa, jak mówi chińskie przysłowie, uważaj, czego sobie życzysz, bo może się spełnić. Nie wiem, czego sobie życzyliśmy, bo pewnie nie tego wirusa, a jednak przyszedł z Chin. No nie jestem osobą odklejoną od rzeczywistości, więc zdaję sobie sprawę z tego, ile osób potraciło pracę, ile osób boryka się z finansowymi problemami, jak również wszystkimi innymi, tak? Choćby zdalną nauką swoich dzieci, choćby przejściem na to zdalne nauczanie, na zdalną pracę. Pomyślałam, że zrobię takie fajne czytanie na zasadzie, co idzie do mnie dobrego. Dlatego, że przydadzą nam się, uważam, dobre wiadomości. I słuchajcie, żałuję, naprawdę uwierzcie mi, żałuję, że po prostu, ponieważ z założenia, tak jakby nie chciałam tych filmów wydłużać o tasowania, żeby was nie męczyć, naprawdę dziś żałuję, że te karty, które zostały wyciągnięte, że nie nagrałam tego tasowania, żebyście zobaczyli, jak bardzo jest kompatybilne z ostatnim czytaniem, które ja wykonałam na zaćmienie słońca z datą tam 14 grudnia. To jest po prostu odpowiedź na tamto czytanie. Wytraktujcie to jako przedłużenie tamtego czytania. Naprawdę. Ja nawet nie zakrywałam figur, pozwoliłam sobie na to, żeby je odkryć, ponieważ wy, wybierając wtedy którąś z opcji, macie tutaj dosłownie część B. Tak jakby tam była część A, a tu jest część B. Więc jeżeli macie ochotę kontynuować tamto czytanie i wybieraliście tam opcję pierwszą, drugą, trzecią, karty również wypadały w takiej kolejności, mówiąc na te same tematy, to po prostu to zróbcie. A jeżeli nie, to niech przymówi do Was któraś z kart, którą teraz widzicie, opcja numer 1, numer 2, numer 3 i wybierzcie którąś z tych opcji. A ja Wam powiem, co do Was idzie, co dobrego do Was idzie.
Okej. Aniołki przyniosły dobre wiadomości. I proszę bardzo. Grupa pierwsza. Grupa pierwsza. I od razu zaznaczam, nieważne, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, cesarz. Cesarz jest określoną energią. Jest energią, na przykład często się mówi, że cesarz potrafi być w negatywnym wydźwięku tej karty, na przykład despotą. Zgadzam się. Ale cesarz jest też osobą, która potrafi zbudować strukturę swojego imperium i która potrafi kontrolować swoje sprawy. Tak? Na przykład sprawy przekraczania granic osobistych. On na to nie pozwala. Na przykład sprawy finansowe, jakieś dziwne wycieki pieniędzy, że w zasadzie kończycie na przykład miesiąc i widzicie jakąś po prostu drastycznie niską sumę na koncie i mówicie, kurczę, no gdzie się podziały te pieniądze? To u cesarza się nie zdarza. Co tutaj się dzieje? Po pierwsze, zrozumiecie, olśni was, tak jakby, i podkreślam, nieważne czy jesteście mężczyzną czy kobietą, że nie musicie dźwigać całej odpowiedzialności sami. Że takie dobijanie was, przerzucaniem na was bardzo często różnych zadań. I to mogą być zadania i w pracy, i w waszym życiu domowym. Już nie będę tutaj mówić, czy żona na męża, czy mąż na żonę, tak? Ale ponoszenie większej odpowiedzialności niż po prostu to, do czego zostaliście stworzeni, do czego wy zostaliście przystosowani. Zrzucanie obowiązków, czyli kiedy idziecie do szefa <clears throat> rozmawiać o awansie, to jak zwykle wrócimy do tematu, dostajecie odpowiedź, ale za 2 tygodnie ten awans dostaje ktoś inny na przykład. Albo kolejne rzeczy. Jedna osoba w domu pięknie się rozwija, rozwija swoją karierę i tak dalej. Natomiast obowiązki domowe nie uczestniczy w nich. Czyli druga osoba, uczestnicząc w nich aktywnie, na przykład w kwestii właśnie odbioru dziecka i tak dalej, nie ma możliwości takiego rozwinięcia się dobrego zawodowego, chociażby przez to, że nie jest w równym stopniu dyspozycyjna, tak?
I to też nie jest dobre. Poza tym wszelkie myśli po prostu, które was dobijały, opinie innych ludzi, czyli na przykład chcieliście kiedyś otworzyć swoją firmę i podzieliliście się tą myślą na przykład z ciocią Gienią, tak? Ciocia Gienia nigdy nie miała firmy, ale ona wam po prostu 10 argumentów zaraz powie, że nie, nie warto, że trzeba płacić podatki, że to są jakieś w ogóle straszne sprawy. Jedno pytanie, czy ona kiedykolwiek miała firmę? Czy kiedykolwiek, czy dysponuje taką wiedzą, żeby móc być fachowcem? Bo wy sami, tak, tutaj wyraźnie widać, że dochodzicie do tej pozycji cesarza. Wy sami doskonale możecie się zorientować, w jaki sposób to zrobić i sami mieć własną opinię. I opinie innych ludzi nie powinny was już stresować, nie powinny was już dobijać, nie powinny już powodować właśnie tego typu zaklętego kręgu, w którym się kręciliście. Co więcej, nie każda praca, którą wykonywaliście, <laughs> nie mogę się wysłowić, mój Boże, przepraszam. <clears throat> Nie każda praca wykonywana przez was wcześniej satysfakcjonowała was na przykład pod względem waszego rozwoju. Czy mówię tu o takich pracach, które owszem zapewniały jakiś poziom utrzymania, z naciskiem na jakiś, natomiast wy się w nich nie rozwijaliście i nie czerpaliście z tego przyjemności. Czyli tak byłem, bo byłem, no bo trzeba opłacić czynsz. To też się już skończy. Wy zrozumiecie, że można uzyskać więcej, że ten wszechświat chce dać wam więcej. I że wy doszliście już do tej pozycji, gdzie potraficie sami coś stworzyć, zbudować, tym zarządzać i być w ten sposób szczęśliwi. Tak? Tutaj też myślę, że odpadną wszelkie niskopłatne zajęcia, gdzie stosowano, być może, nie mówię do wszystkich, ale nie daj Boże, żeby tam ktoś stosował na was mobbing i tak dalej, to też podpada. Już koniec. Cesarz sobie już na pewne rzeczy nie pozwoli. Cesarz umie chronić swoje granice, umie uderzyć pięścią w stół i w tym wszechświat wam pomoże.
Także gratuluję, <laughs> gratuluję, bo wiadomość dla Was jest taka: buduj swoje imperium. Jesteś cesarzem. Nieważne, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Napracowałeś się, no, umęczyłeś się. Jaka pomoc była innych, no to też tam widać, prawda? Na tej karcie. Jest czas na ciebie. Możesz to zrobić. Masz tą siłę, masz tą moc, jeszcze cię tu... Słuchajcie, jeżeli ktoś wyciągnie w kartach tarota, w rozkładzie większym, kartę Słońce, to naprawdę powinien ruszyć z kopyta, powinien ruszyć do przodu, ponieważ ta karta opromienia wszystkie inne. To pomyślcie, jaką ten cesarz ma moc. Ja w Was wierzę, wierzę w spełnianie Waszych marzeń, w spełnianie Waszych ambicji i tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Niech to się dla Was jak najbardziej zrealizuje. To jest to, co do Was przychodzi. Ok, grupa pierwsza. Grupa druga. I grupa druga, tu też jest cała historia. <clears throat> Piątka buław, szóstka buław i królowa pentakli. Olbrzymia konkurencja, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju działania kreatywne, jeżeli chodzi o rozpęd życiowy, to ja tutaj widzę konkurencję, tak? Każdy ma swojego smoka, musieliście się przed tym bronić, musieliście tutaj wyjść do tej walki, stanąć do walki o coś, stanąć do konfliktów, tak? I te konflikty, słuchajcie, konflikt to nie jest coś, co działa w jedną stronę. Konflikt zawsze pochłania waszą energię. Jeżeli wy się angażujecie w cokolwiek, to będziecie współpracować z taką energią, w jaką się zaangażujecie. Dlaczego my się czujemy tak fantastycznie, kiedy jesteśmy kochani, zakochani, kiedy, nie wiem, układa nam się w życiu, kiedy czujemy się, jakbyśmy wygrali los na loterii, nie wspominając o sytuacjach, kiedy faktycznie możemy trafić szóstkę w totolotka. Natomiast tutaj doszło do takiej sytuacji, <laughs> Shrek mi się przypomniał. Każdy ma swojego smoka, nie zawaha się go użyć, tak? I tak, wiecie, to przypomina czasami takie rodzinne spotkania, na których właśnie każdy ma swojego smoka, nie zawaha się go użyć i wszystkie te smoki zaczynają nagle walczyć ze sobą, tak? Nie daj Boże jeszcze przeciwko wam. Więc tutaj widać jakiś element konfliktów, element walki. Ale słuchajcie, z konfliktami to jest też coś takiego, że <clears throat> nie da się przejść życia, nie angażując się w te konflikty. I część nas, również jeżeli chodzi o procesy wewnętrzne, podlega zmianom. 5 również oznacza zmianę, tak? Zmianę w nas. I czasami my, żeby wzrosnąć w siłę, żeby wzrosnąć siłę wewnętrzną, siłę psychiczną, jesteśmy poddawani takim właśnie próbom. Natomiast wy z tej próby wychodzicie zwycięsko. I tutaj jest pokazany właśnie ten laur zwycięzcy. Nie wiem, czy wy mieliście taką sytuację w pracy, że tutaj kilka projektów na przykład biło się o jakieś dofinansowanie. Czy wy mieliście taką sytuację, że startowaliście na przykład w jakimś konkursie na jakiś projekt i po prostu ta konkurencja dawała wam ostro popalić. Tak czy siak wygrywacie. Wygrywacie i będą z tego bardzo wymierne korzyści finansowe. Być może tu też te smoki, one lubią też symbolizować nasze wewnętrzne lęki. Wcale nie musiała ta walka odbyć się na zewnątrz. Ten konflikt, to co się tu dzieje, ona mogła się odbyć wewnątrz was, gdzie wy sami przepracowywaliście jakieś swoje postawy po to, żeby móc zwyciężyć ze starymi, niepotrzebnymi schematami i osiągnąć dobrobyt. Tak czy siak, to do was idzie. Idzie dobrobyt, idzie taka piękna współpraca z energią ziemską, kiedy ta ziemia rozkwita, kiedy ta ziemia ma dla was mnóstwo darów, kiedy osiągacie spokój wewnętrzny, nie musicie się martwić o przyszłość i kiedy przede wszystkim nie musicie nikomu nic zawdzięczać, ponieważ wszystko, co stworzyliście, ten swój stabilny świat. Ona bardzo przypomina kartę cesarzowej. To, co stworzyliście, i zobaczcie, jeszcze tutaj jest taki fajny piesek, który jest przyjacielem, tak? To, co stworzyliście, stworzyliście sami. Macie do tego pełne prawo i macie pełne prawo z tego czerpać. Teraz pełnymi garściami sami. Także fajna stabilizacja w świecie materialnym, fajne osadzenie się. Tutaj Tak jak mówię, to co jest najważniejsze. Wy nie siedzicie na tronie, bo go komuś zabraliście. Wy sami na niego zapracowaliście. Tak? Tą postawą i ten dobrobyt też nie jest tak jakby on nie ginie, rozdawany, tak? Na prawo, na lewo. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Że teraz ja mam, no to ja też lekką rękę mam i wszystkim dam, a potem się okaże, że jest jakieś na przykład fajne szkolenie, które ileś tam kosztuje, a wy nie możecie w nim uczestniczyć, no bo już kupiliśmy wszystko wszystkim na te święta, tak? To jest wasze czerpanie, wasza przyjemność. I oczywiście możecie się podzielić, natomiast pamiętajcie o jednym, że to jest wasza praca i głównym tak jakby źródłem, które was obdarowało, jesteście wy sami. I nie zapominajcie w momencie osiągnięcia tego sukcesu o was samych, tak? Natomiast sukces jest, to do was idzie. Być może na dzień dzisiejszy jeszcze jesteście w tym momencie. Wy wygracie. Wy zwyciężycie. Wy się nie macie czego obawiać. Róbcie swoje, nie przejmujcie się innymi, co kto powie, bo tu jest też symetryczne do pierwszego czytania, że wy macie jakiś po prostu fajny plan, podejrzewam, że materialny bardziej, finansowy, bardziej z czymś takim związany, a tutaj proszę, zaczynają się smoki fruwające. Zwycięzca jest jeden i to jesteście wy. I to będziecie wy. I kiedy już wygracie, <laughs> to proszę, żebyście sobie nie zapominali, tak? Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się przydało. I trzecie czytanie, słuchajcie. <clears throat> Trzecie czytanie w tamtym czytaniu dotyczyło związków, tu wyszło <laughs> identycznie. Proszę. Wiecie, co tu się dzieje? Dwójka mieczy, kapłan i dziesiątka mieczy. Ja powiem coś, co mało osób wie o kapłanie. Zaraz, zaraz wam powiem. Tu widzimy osobę, która ma zawiązane oczy, tak? Tutaj widzimy księżyc i dwa miecze. To jest karta wyboru, tak? I bardzo często ten wybór był dokonywany w taki sposób, Że po pierwsze, albo ja go nie mogę dokonać, albo dokonywało się, bo zauważcie, przy jednym mieczu jest księżyc. Niewłaściwego wyboru. Niewłaściwego wyboru, czyli tego miecza pod wpływem iluzji. Oczywiście księżyc nie zawsze oznacza coś złego. Absolutnie nie. Natomiast ta karta jest kartą blokady. Jest kartą blokady mentalnej, na poziomie mentalnym. Że po pierwsze nie umiem wybrać, po drugie jak wybiorę, to źle wybiorę. I to, o czym niewiele osób mówi, które zajmują się kartami tarota, zastanawiam się czasami, czemu tak niewiele osób o tym mówi. A to jest karta egzaminu. To jest karta egzaminu, tak jakby zjawia się mistrz i mówi: ok, a teraz będzie egzamin. Natomiast ty do niego przystąpisz z własnej woli w tym czasie, w którym ty będziesz chciał przystąpić, kiedy ty będziesz gotowy. Na czym polega ten egzamin? Ten egzamin polega na tym, że najprawdopodobniej <clears throat> w swoim życiu emocjonalnym, w kwestiach wyboru w stosunku do swojego życia emocjonalnego. Czemu ja o tym mówię? Bo tu są te iluzje i tu są te kielichy. Prawdopodobnie za dużo do powiedzenia miała głowa, a za mało serce, w związku z czym też tak łatwo było uciec w jakieś iluzje, tak? Czyli na przykład, nie wiem, mam dwóch kandydatów, dwie kandydatki, tak? Ale jedna z nich, i tutaj rozsądek zaczyna podsuwać argumenty, więc my jakby idziemy za tym. Albo nie umiem wybrać, więc stracę obie, albo nie umiałem wybrać, więc straciłem jedną, więc wziąłem to, co zostało i tak dalej, i tak dalej. Nie, te blokady już się skończą. Wy będziecie umieli przede wszystkim rozpoznać. Już nie jesteście tymi osobami. Po pierwsze, nie ma opaski. Będziecie umieli przejrzeć, bo wiecie, bardzo często, kiedy my zawieramy znajomości, to jest taki odgrywanie też pewnych ról w sposób naturalny i oczywisty. Każdy, kiedy podobamy się drugiej osobie, kiedy ta osoba podoba się nam, staramy się Pokazać od jak najlepszej strony, tak? I fajnie, dlaczego nie? O ile te nasze wady nie są jakimiś wadami bardzo poważnymi, tak? I które staramy się ukryć i po prostu tego człowieka wprowadzić w błąd. Już mówię, o jakiej sytuacji mi chodzi. Chodzi mi o postawy na przykład narcystyczne, psychopatyczne, socjopatyczne. Być może te wybory dokonywane przez was były takie, że potem wiązały się z ogromnym cierpieniem, tak? Tym razem wy zdacie egzamin. Tym razem to już się więcej nie powtórzy. Wy już będziecie umieli dokonać takiego wyboru, który będzie dobry dla was, dla waszych emocji i zbudować i osiągnąć to szczęście, które wy będziecie chcieli osiągnąć. I oczywiście ja mówię w kategorii związku pomiędzy mężczyzną a kobietą, ale proszę was, żebyście nie brali tego dosłownie, bo to może dotyczyć różnych sytuacji. Czasami jest to pozwolenie na przykład na ingerowanie <clears throat> swojej mamy w wasze życie rodzinne i teraz nie chcecie urazić mamy, z drugiej strony, kurczę, nie wiem, mężowi, żonie się to nie podoba, nie chcecie urazić tej drugiej osoby, teraz co wybrać, tak? Tutaj już będziecie wiedzieli, co zrobić, bo przede wszystkim, kiedy wy nie wiecie, co wybrać, albo dokonujecie niewłaściwego wyboru, wy i tylko wy padacie tego ofiarą. Wy pierwsi będziecie się czuli fatalnie. Wy sami, dokonując niewłaściwych wyborów, powodowaliście wcześniej dostęp do was, do waszych emocji niewłaściwym ludziom. Otwieraliście takie jakby drzwi niewłaściwym osobom. Tutaj intelekt też odgrywał wielką rolę. Pewnie nieraz biliście się z myślami, o Jezu, co teraz zrobić, co powinnam zrobić, co powinienem zrobić. Już tego nie będzie. Będziecie umieli zadbać o to szczęście emocjonalne, o szczęście emocjonalne, które <clears throat> chcecie stworzyć przede wszystkim dla siebie i <clears throat> dla osób, które kochacie. Tu już będziecie wiedzieli, co zrobić. I to do was przychodzi. Nieważne, ile masz lat, nieważne, ile razy oblałeś ten egzamin. Wiem, o czym mówię, bo ja sama go oblałam.
Ten egzamin idzie do ciebie być może pierwszy raz w twoim życiu jako zaliczony. Teraz możesz odbierać swój dyplom. Gratuluję. Bardzo się cieszę. Życzę wszystkiego dobrego Wam i życzę Wam tego, żeby takie niższe troszeczkę energie, bo jesteśmy wszyscy troszeczkę zmęczeni i czasem nerwowi, żeby Was po prostu omijały i żebyście mieli ogromną radość z tego grudnia, bo w tym grudniu mimo wszystko i są te święta, i jest Sylwester, czyli okazja, żeby się spotkać, żeby odwiedzić najbliższych czy przyjaciół. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Naprawdę jeszcze raz jestem pod wrażeniem, jak to czytanie jest kompatybilne z tym czytaniem z zaćmienia. Tyle, że tam były cały czas takie wyzwania, przed jakimi stoicie, a teraz jest już pokazane, co do Was idzie. Także jestem naprawdę bardzo zadowolona. Wszystkiego dobrego dla Was, dla nas wszystkich.